Shepard, mamy przełom. Przechwyciłem sygnał alarmowy od turiańskiego patrolu. Natknęli się na statek zbieraczy w okolicy układu Korlus. Turianie zginęli, ale zdążyli unieruchomić statek zbieraczy. Musisz wejść na pokład tego statku i zdobyć informacje o zbieraczach.
Czy ta informacja na pewno jest dobra?
Zamyśliłem się.
Nie mówię, że nic ci nie grozi, ale nie możemy przepuścić takiej okazji.
Prześlij mi współrzędne, a zajmę się tym.
Już wysłałem. Na pokładzie statku nawiążesz połączenie z EDI. Ona...
Bardzo mi się podoba. Dziwnie smakuje. Mam do niej zaufanie. Może jej się podobam.
Współrzędne wprowadzone. Ruszajmy szukać statku.
O, wietrze kłopoty.
Co to było, do cholery?
Ale walnęło. Wszystko zgasło, ale znów mamy zasilanie.
Udało mi się przekierować większość przeciążenia do mniej ważnych systemów. Shepard, to nie była awaria. To była pułapka.
Shepard, EDI uzyskała interesujące informacje, zanim statek zbieraczy zaczął znowu działać.
Przestań grać. Wrobiłeś nas. I lepiej, żebyś miał cholernie dobry powód.
Chodzi ci o coś? Co się denerwujesz? Odzyskamy ten szmal. Połowa tego szmalu była moja. Czułem, że ten interes nie wypali. Może był nienormalny.
Zgoda. Ale nie lubię niespodzianek. Szczególnie jeśli ryzykuję życiem.
Pamiętaj, że połowa szmalu jest moja! A historii tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Byłby to wyrok śmierci dla ciebie i całej ludzkości. To była pułapka, ale byłem pewien twoich umiejętności. Nie zapominaj też o EDI. Zbieracze nie mogli o niej wiedzieć.
Zajmujesz się jednym. Informacjami. Jeśli nie mogę ufać twoim danym, jesteś dla mnie bezużyteczny.
Zabawny. Teraz naprawdę mnie wkurwiłeś. I wypierdalaj stąd, ale już.
Wiem, że będę dużo bardziej uważać. Na zbieraczy i na ciebie.
Nie mamy czasu na drobne urazy.
Dość pierdolenia dużego jeża.
Żniwiarze i statki zbieraczy mają zaawansowany system identyfikacji swój obcy, rozpoznawany przez przekaźniki. Wystarczy zdobyć jeden z tych modułów identyfikacyjnych.
Dopiero co byłem na statku zbieraczy. Czemu nie powiedziałeś, żeby znaleźć moduł identyfikacyjny?
Mówiłem.
Jak chcesz mi coś powiedzieć, to mów tak, żebym cię zrozumiał.
Ale mamy inne wyjścia. Zespół naukowców Przymierza ustalił niedawno, że wielki rów na planecie Klendagon to w rzeczywistości po strzale z akceleratora masy.
Gówno.
Bardzo starego akceleratora masy. Posłałem badaczy, żeby znaleźli broń lub jej cel. Znaleźli jedno i drugie. Broń była niesprawna, ale pomogła nam wytyczyć tor lotu swojego celu. Wraku żniwiarza sprzed trzydziestu siedmiu milionów lat. Był uszkodzony i uwięziony w polu grawitacyjnym brązowego karła.
Widziałem, co suweren zrobił z flotą Przymierza. Nie wyobrażam sobie, jak można powstrzymać coś tak potężnego.
Ten statek to pozostałość bitwy toczonej, gdy ssaki stawiały pierwsze kroki na ziemi. Nie ma śladów gatunku, który oddał strzał. Może była to ostatnia próba oporu przed kompletną zagładą.
Wierzę ci tylko dlatego, że raczej nie powtórzysz tego numeru tak szybko.
Ryzyko i tak jest duże, Shepard. Straciliśmy łączność z ekipą doktor Chandany zaraz po tym, jak weszła na pokład. Wstępny zwiat nic nie wyjaśnił, a poświęcenie dalszych środków było zbyt ryzykowne.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Przekażę współrzędne Jokerowi. Tymczasem powiedz załodze, że
Mój stryjek żyje, pracuje w telewizji.
łatwiej ci będzie dalej działać.
Eddie, powiedz załodze, żeby się zebrała. Musimy wiele omówić.
Oczywiście, Shepard.
Shepard.
Coś ty kurwa zrobił, kurwa pajacu.
Postąpiliśmy właściwie. Nie musisz mnie pocieszać i zapewniać, że to było słuszne.
Zawsze gotów do wszelkich poświęceń. Cóż, opłaciło się. Przyswojenie technologii z bazy zbieraczy może być dla ludzkości największym krokiem w rozwoju od czasu odnalezienia przekaźników. Dzięki temu zdobędziemy władzę nad galaktyką, nad żniwiarzami i nie tylko.
Ludzie czy Cerberus?
Boli mnie głowa, jak sobie pomyślę, że będę musiał oddać komuś tyle szmalu. Bo mnie w przeciwieństwie do ciebie gówno się podoba.
Tylko pamiętaj, żniwiarze wciąż istnieją. Zwiastun nadchodzi i założę się, że nie będzie sam. Jeśli staniesz się samolubny, zaczniesz marzyć o władzy. Wszyscy za to zapłacimy.
Nie musisz mi mówić. Weź na wstrzymanie. Kurwa. Pamiętaj, że boli mnie ten sweter. Normalnie.
Wskrzesiłeś mnie, żebym poprowadził tę wojnę. Jeśli do mnie dołączysz, świetnie. Jeśli nie, sam powstrzymam żniwiarzy.